Julson kozak szoty robi. Bang.
DJ P okazał się człowiekiem, który bardziej żyje w internecie, czyli suby, drwiny, lajki i życie internetowe. Więc ziomuś, to, że kiedyś będziemy kumplami, to nie zmienia faktu, że zachowałeś się jak pała i wypierdalam cię oficjalnie ze swojej gry, bo widzę, że jeszcze nie dorosłeś, jeszcze masz smarki pod nosem. Żyj sobie dalej w tym swoim świecie, na tym swoim kanale. Rób sobie te swoje gierki ustawiane pod ludzi. Wciskaj ludziom kity o klaunach, o różnych ściemach. Ja oficjalnie cię wypierdalam ze swojej gry. Później mnie ładnie poprosisz, żeby do niej wrócić. Jak ładnie poprosisz i mnie przeprosisz, to ciebie wezmę z powrotem. Nie nagrywaj już nic na mnie, mam wyjebane. Żyj sobie swoimi bajkami, wciskaj ludziom kit. Żyj sobie. I ten atencjusz Ozdoba już od ciebie odbija. Ludzie są w grze. Inteligentni ludzie są w grze. Ja nie mówię, że nie jesteś inteligentny. Jesteś inteligentny, ale za bardzo ci zlasował mózg ten internet. Więc powiem grzecznie, wypierdalaj z gry. Bo dzisiaj nic na mnie nie mówisz, bardzo grzecznie cię proszę. Nie zadzieraj z Ozdobą. Masz tego swojego kolega, jakiś tam Sypiński, czy chuj wie jakiś taki. Wygląda jak ogr taki. O, poczekajcie, bo jakiemuś panu coś się stało.